Jestem właśnie przed Pałacem Kultury, trwa protest przeciwko fałszywej pandemii. Gigantyczne siły policji. Tam jest demonstracja. E, wokół e, spisywani są ludzie.
Dobre, dobre.
Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS!
Jebać PiS!
To nie Białoruś, to nie Mińsk, to nie Łukaszenko. Idziemy dalej.
Uwaga, uwaga! Policja.
W kordonie zamknięci są ludzie. Tam grupy, grupy policjantów, dawno niewidzianych takich sił. Idziemy dalej. Idziemy dalej.
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej, świadomy obowią- obowiązków policjanta, ślubuję służyć wiernie narodowi.
Wszyscy są nagrywani. Idziemy dalej. Przejdziemy, zobaczymy.
Dzielenie, dzielenie społeczeństw.
Idziemy dalej. Idę dalej. To był jeden kordon, który jest zamyka, zamyka dojście do całej manifestacji. Wychodzę właśnie z pierwszego kordonu i będę mijał drugi kordon.
Idziemy pokazać Państwu, jak to wygląda. Przypominam, to Warszawa, nie Mińsk, Polska, nie Białoruś. I tak wygląda prawo do demonstrowania swojego niezadowolenia społecznego. Jak Łukaszenko zabrania Białorusinom demonstrowania, to jest źle. A jak tutaj nam się zabrania demonstrowania, to jest dobrze. Idziemy. Gdzie?
A S P przyszło, ja cię!
No to jak ja tam byłem no, na tej przerwie normalnie, ale stali normalnie, powiedzieli, że nie.
Wyjebane P. A pan co to? Maseczka ma. Też się z tego nie.
No i odchodzimy coraz bardziej.
Chroń siebie i bliskich.
O, i jeszcze tutaj kordon jest trzeci, można powiedzieć, na alejach. I tyle.